Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne skorpiony w czytaniu ogólnym miesięcznym na grudzień 2023 roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co Cię czeka w zbliżającym się miesiącu, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam również moje inne czytania miesięczne dla znaków zodiaku, czytania tematyczne typu wybierz talię na relacje i uczucia, a także czytania tygodniowe, które ukazują się co niedzielę. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam. Wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane skorpiony, ja już przechodzę do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Po lewej stronie to, co Was czeka w zbliżającym się miesiącu, w grudniu już, tak, też jestem w szoku, że to już jest koniec roku, naprawdę nie wiem, kiedy to zleciało, ale to się dzieje naprawdę. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny, ale bardzo często też się pokazuje odrębna sytuacja, tak, mniej lub bardziej związana z tym, co po lewej stronie, natomiast tuż przede mną, w dolnej części ekranu będzie karta rada już, o, nie wydawało mi się, odwróciła się tutaj. Mamy tutaj kartę Słońca jako pierwszą. Bardzo dobra karta. Paź mieczy. Ciekawe połączenie kart. Bo kończymy tutaj tą dziesiątką mieczy. W tle sąd. Dziesiątka kielichów. Dziesiątka monet. Mamy dużo takiej energii rodzinnej, to się też bardzo mocno przecież może wiązać ze zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia, z takim czasem dla rodziny. No nie ukrywajmy, że też te święta to są najbardziej rodzinne święta, przynajmniej w mojej opinii ze wszystkich. I karta rada jeszcze.
Dwójka monet. Bardzo moim zdaniem istotna rada. <clears throat> Zacznijmy sobie, moi kochani, wasze czytanie. Bardzo się ucieszyłem, jak zobaczyłem, powiem szczerze, na początku tą kartę Słońca, później zobaczyłem tego pazia mieczy. To myślę sobie, ok, bardzo fajnie. A potem pojawiła się ta dziesiątka mieczy. Wiecie co, powiem wam tak. Dziesiątka mieczy, <clears throat> oprócz tego, że jest kartą martwienia się, kartą takiego przytłoczenia własnymi myślami, właśnie od tego chciałem sobie zacząć, jest też kartą tego, że to już jest na finiszu. Wygląda na to, że jakaś rozmowa przyniesie pewne rozstrzygnięcia, które doprowadzą do tego, że wy odetchniecie z ulgą w tym miesiącu. Może być tak, że tutaj czegoś się dowiecie, może być tak, że tutaj, nie wiem, może w pracy też mieliście pewne wątpliwości odnośnie, nie wiem, może jakiejś premii, może odnośnie współpracy, może z jakimś klientem w ostatnim czasie ta współpraca nie była najlepsza i miałyście na przykład wątpliwości, czy ten klient od nowego roku na przykład nie odejdzie, nie zmieni tutaj swojego tutaj współpracownika, tak? Ja bym powiedział tak. Wygląda na to, że ta rozmowa, która odbędzie się w grudniu, doprowadzi do tego, że wy się uspokoicie, będziecie mieli jasność, bo o tym też mówi karta Słońca, i zamknie jakieś martwienie się w tym temacie. To może, tak jak mówię, zarówno być, nie wiem, dotyczyć jakiejś współpracy, może dotyczyć też kwestii prywatnych, tak, związanych z rodziną, z jakąś znajomością, z relacją jakąś przyjacielską, tak, może <clears throat> ostatnio troszeczkę martwiłyście się na przykład, że ktoś się inaczej zachowuje, że troszeczkę jakaś taka dziwna energia pomiędzy wami jest. Wygląda na to, patrząc na tą sytuację, że szczera rozmowa też bardzo prawdopodobne, że rozpoczęta przez was. Bo to wygląda tak, jakbyście tutaj w tej dziesiątce mieczy troszeczkę się martwili, chcieli się dopytać, dowiedzieć, tak? Doprecyzować, też szczerze powiedzieć, co wy myślicie, poznać czyjąś opinię, poznać czyjeś zdanie. I w tym momencie mamy tutaj kartę Słońca, czyli kartę mówiącą o tym, że macie jasność i jesteście zadowoleni z tej prawdy, którą usłyszycie, tak? Jesteście zadowoleni z tego, czego się dowiadujecie.
Także jakaś rozmowa w tym miesiącu rozwieje wasze wątpliwości. I to też może być przede wszystkim w paziu mieczy jest to rozmowa twarzą w twarz, ale też może być w skrajnych przypadkach rozmowa przez telefon. Wyłączyłbym tu wszelkiego rodzaju SMS-y, komunikatory, portale randkowe, e-maile, bo to jest energia pazia, ale buław. Natomiast to jest taka bardziej energia taka bezpośrednia, tak? Bardziej tego też, że coś się dzieje od razu, tak? Bo pisząc to więcej tych wiadomości musimy wymienić, tak? Natomiast tutaj jakby rozmawiamy bezpośrednio i te pewne rzeczy też się dzieją szybciej, więc zresztą energia mieczy jest też najszybszą ze wszystkich. Dlatego, tak jak mówię, tutaj <clears throat> w tej sytuacji widać, że odetchniecie z ulgą, że jakaś rozmowa bardzo Wam pomoże, bardzo i też doprowadzi do tego, że będziecie szczęśliwi, że wiecie, na czym stoicie. Jeśli chodzi o tło, <clears throat> tło jest, mam wrażenie, patrząc na całość tej sytuacji, bardzo mocno wiąże się z kontaktami rodzinnymi, bardzo mocno też wiąże się z, bardzo prawdopodobne, że ze świętami, bo mamy tutaj kartę sądu, dziesiątki kielichów, która jest kartą spełnienia, kartą zadowolenia, kartą szczęścia, ale też, tak jak jest tu pokazane, nie wiem, czy widzicie, ja staram się zawsze Wam to, co chcę Wam pokazać, to pokazać. Jest to karta rodziny, dzieci i tutaj też mamy kartę rodziny w dziesiątce monet. Tak? To jest karta akurat dobrostanu materialnego, zabezpieczenia rodziny, zabezpieczenia swoich bliskich. Wiecie co? Po pierwsze, może to być, te karty mogą mówić o tym, że jakiś hojny podarek od kogoś z waszych najbliższych, z rodziny, ale też może z przyjaciół, przyniesie wam bardzo dużo radości. Też zostaniecie w pewien sposób, poczujecie się docenione i też pomyślicie o tym, że ktoś docenił wasz wkład w życie tej osoby. Bardzo prawdopodobne też, że będziecie się cieszyć w tym miesiącu z obecności w waszym życiu jakichś dzieci. Bardzo prawdopodobne, że to będą na przykład wasze wnuki, tak, czy też dzieci. To będzie, jeśli chodzi o kwestie związane z życiem rodzinnym, na pewno wyjątkowy czas. Troszeczkę martwi mnie ta karta sądu, chociaż ogólnie karta sądu ja uważam, że jest dobrą kartą, bo ona mówi o tym, że pewne rzeczy zostają rozstrzygnięte. Powiem tak, przy okazji jakiejś rozmowy, czy też w grudniu ogólnie, tak, przed tym okresem świątecznym, czy też może nawet i przy świątecznym stole, jakiś temat zostanie rozstrzygnięty, jakiś temat zostanie poruszony. Bardzo prawdopodobne, jako że mamy tutaj też kwestie związane z... <clears throat> Tutaj jest ten dobrostan, Rodzinny. Bardzo prawdopodobne, że jakieś kwestie materialne związane z rodziną zostaną poruszone. Natomiast dziesiątka kielichów pośrodku mówi o tym, że będziecie zadowolone z tego, jak zostało to rozwiązane, tak? Bo mamy tą kartę spełnienia, też takiego szczęścia, też bycia takiego, też takim zadowolonym z tego, co się w tym otoczeniu rodzinnym tutaj dzieje. Dlatego ja, patrząc na to czytanie, <clears throat> wy jesteście chyba piątym znakiem zodiaku, który realizuje, chyba tak. I wy tak naprawdę, drogie skorpiony, macie chyba najlepsze do tej pory czytanie. Takie, gdzie dużo się dzieje dobrego, mało jest negatywnej energii, nie ma takich negatywnych podsumowań. Wiecie co, też może ta dziesiątka mieczy też może mówić o pewnych podsumowaniach końcoworocznych, jeżeli już o tym mówimy. Że jeszcze widzę tutaj sytuację, w której na przykład wy zastanawiacie się na przykład jak, nie wiem, może macie ocenę końcoworoczną w grudniu, czy też będą pod koniec roku jakoś tam te wasze losy na przykład zawodowe się tutaj pokazywać, tak, będą tutaj brane na tapetę, będą rozstrzygnięcia w związku z tym i będziecie się może w związku z tym martwić, tak? Czy na przykład, nie wiem, jakaś umowa zostanie przedłużona, czy wasza praca jak zostanie oceniona. Może być też tak, że od jakichś wyników waszych na przykład będzie tutaj zależna jakaś premia roczna, czy też świąteczna i będziecie się tutaj w tym temacie martwić, ale i pewna rozmowa tutaj przyniesie pozytywne rozstrzygnięcie, bo karta Słońca, tak jak mówię, to jest energia przede wszystkim dwóch rzeczy, tak? Jedna rzecz to jest prawda, jasność sytuacji, a druga to jest szczęście, zadowolenie z tego, co się dzieje. Także ja, nawet jeżeli jakieś tutaj rozstrzygnięcia będą, wy będziecie się jakimiś rozstrzygnięciami martwić. Bardzo prawdopodobne też, że <clears throat> będziecie dość krytycznie i nie będziecie pierwszym znakiem, który w tym miesiącu to ma podchodzić na przykład do rozstrzygnięć końcoworocznych. Powiem Wam tak, jeżeli tak będzie, jakaś rozmowa pozwoli Wam popatrzeć na daną sytuację inaczej i też poczujecie się bardziej spełnione, bardziej zadowolone, dużo pozytywniej podejdziecie do tego tematu, będziecie po prostu takie... Na początku może być tak, że przy tych podsumowaniach różnych będziecie bardzo krytyczne wobec siebie. Natomiast ktoś Wam pomoże spojrzeć na tą sytuację inaczej, pokazać Wam ile, bo Wy możecie zacząć od tego, co się nie udało w tym roku, a ktoś Wam pokaże, co się udało. I ta rozmowa doprowadzi do tego, że Wy będziecie zadowolone, szczęśliwe i też w tym wszystkim takie poczujecie się, okej, może nie wszystko jest tak, jakbym sobie tego życzył, ale jednak to się udało, tak? No i tak jak mówię, w tle tego wszystkiego jest dużo energii rodzinnej, zadowolenia, przebywania z bliskimi, Poczucie bycia spełnionym, szczęśliwym. Też te karty mogą mówić o tym, że święta będą dosyć tak, tam gdzie będziecie na przykład spędzać je, będą dość na bogato. I to też jest karta, te karty mówią o obdarowywaniu swoich bliskich, tak, o tym, że wy możecie bardzo mocno się skupić na tym, żeby tych swoich bliskich obdarować, ale też i oni będą chcieli was tutaj w tym, jeśli chodzi o tą kwestię, docenić. Natomiast karta sądu, tak jak mówię, już wcześniej wspomniałem, pewne sprawy rodzinne mogą mieć przy okazji świąt rozstrzygnięcia, pewne tematy mogą zostać poruszone, nawet te, których wy się obawiacie na przykład. Natomiast wygląda na to, że nawet jeżeli trudne tematy padną przy tym świątecznym stole, to one nie popsują atmosfery, bo to też jest ważne. No, ludzie są różni też w rodzinach, mamy różne opinie na różny temat. Podobno nawet ludzie potrafią się o politykę pokłócić, więc no, różne opinie padają tak naprawdę przy okazji różnych rozmów, tak? I czasem bywa tak, że no, w związku z tym później robi się taka atmosfera gęsta, którą można by było dosłownie nożem ciąć i to tak naprawdę o mało znaczące tematy. Tutaj wygląda na to, że <clears throat> pewne tematy mogą takie paść, pewne tutaj też rozstrzygnięcia w pewnych kwestiach mogą tutaj mieć miejsce, natomiast w żaden sposób nie zaszkodzi to atmosferze, tak? Będzie tu raczej pozytywnie, bardzo tak rodzinnie, bardzo też, tak jak mówię, dużo może być energii związanej z dziećmi, z wnukami i z cieszeniem się, że jesteśmy wśród bliskich, że mamy tutaj osobę, z którą jest możliwość te święta spędzić. Jeśli chodzi natomiast już przechodząc do podsumowania o radę, karta dwójki pentakli. Zachowaj we wszystkim równowagę. Jest to zarówno karta mówiąca, przypominająca o równowadze w dawaniu i braniu, jeśli chodzi o nasze życie. Jest to karta mówiąca o tym, żebyśmy zachowali równowagę w skupieniu na kwestiach zawodowych, ale również i rodzinnych. Jest to też energia, która bardzo często przypomina o tym, żebyśmy zachowali równowagę w pracy i w odpoczynku, tak? Skupcie się w tym miesiącu na tym, żeby nic nie było kosztem czegoś innego ważnego dla Was, tak? To jest karta tego, wszystko ważne w moim życiu ma swoje miejsce, ma swój czas, ma moją uwagę, tak? Dlatego, że tak jak mówię, <clears throat> może być tak, że nie wiem, skupicie się w dużym stopniu na przykład na jakichś kwestiach zawodowych, bo nie ukrywajmy też, ten grudzień bardzo często bywa też miesiącem kończenia roku, różnego rodzaju zestawień, podsumowań, I też bardzo często jest tak, że zanim nadejdą te święta, taki czas odpoczynku, to trzeba dużo nadgonić, tak? Wiele rzeczy trzeba zamknąć, wiele tematów trzeba, na wielu tematach trzeba się skupić. I zanim te święta, to jest taki czas takiej, że musimy jednak dużo tej swojej energii wrzucić w inne sprawy, tak? Dlatego, tak jak mówię, może być to miesiąc, w którym <clears throat> żebyście nie zapominali przy okazji na przykład ciężkiej pracy o tym, że okej, macie jeszcze przygotowania do świąt, tak? Macie jeszcze tutaj swoich najbliższych. Może to też być przypomnienie o tym, żebyście odpowiednią ilość czasu poświęcili na odpoczynek. Może być też tak, że na przykład w ferworze przygotowań do świąt bardzo mocno się skupicie i będziecie potem zmęczone podczas Wigilii albo podczas świąt. I to też jest przypomnienie, okej, te święta są dla ciebie, tak? Te święta są po to, nie tylko żeby tutaj, wiecie, tych dań wigilijnych było więcej niż rok temu, tak? I żeby się tutaj pokazać, żeby tutaj się przygotować. Też to jest czas naszego odpoczynku. Tego, że te święta są czymś więcej niż tylko 12 potrawami przy wigilijnym stole, tak? To jest też czas odpoczynku, pewnej refleksji. Też musimy mieć siłę dla tych naszych najbliższych. Także moje kochane skorpiony, wszystko jest dla ludzi, ale wszystko w odpowiednich proporcjach, wszystko w odpowiednim, jeśli chodzi o odpowiednią ilość, tak, żeby tutaj nie, i też trzeba pilnować tych granic pomiędzy ważnymi dla Was tematami, pomiędzy ważnymi dla Was celami, żeby tutaj nic w tym miesiącu nie było kosztem czegoś innego dla Was ważnego. No i cóż ja mogę, moi kochani, więcej powiedzieć? Ja Wam też życzę tutaj dobrych świątek, żeby faktycznie tutaj przy tym stole wigilijnym, czy też przy świątecznym stole, żeby tutaj niczego nie zabrakło, żeby było to ciepło, żeby było to spełnienie i żeby dobra atmosfera Wam towarzyszyła. Dobrze, moje kochane skorpiony, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam, MarchMan Tarot.